Pani prezes, obecny rząd kończy już de facto swoją rolę, chociaż najbliższe tygodnie jeszcze premier Mateusz Morawiecki będzie próbował powołać własny gabinet. Jakie to były lata, jeżeli chodzi o diagnostów laboratoryjnych? Bo przy okazji pandemii zaczęło się o was dużo więcej mówić. E, Wiadomo, że skorzystaliście na podwyżce najniższych wynagrodzeń w ochronie zdrowia, ale z drugiej strony mam takie poczucie, że rząd tak bardziej przyjaźnie patrzył na postulaty innych środowisk, na przykład jeżeli chodzi o rozszerzanie kompetencji. Jakby pani miała podsumować ostatnie lata, to jakie to by było podsumowanie?
Mogę je podsumować z punktu widzenia diagnosty laboratoryjnego, a od prawie roku z punktu widzenia prezesa Krajowej Rady Diagnostów Laboratoryjnych. To prawda, że diagności w trakcie pandemii zyskali jako zawód, zostaliśmy dostrzeżeni przez społeczeństwo, bo nasza praca była wykorzystywana. Rzeczywiście od naszej pracy zależało często decyzje nawet i gospodarcze, bo od wyników badań laboratoryjnych to, w jaki sposób, jak szybko laboratoria pracowały, to, to o tym decydowało. Diagności podjęli to wyzwanie i spełnili się, bo rzeczywiście musieliśmy się też uczyć tych nowych metod, dostosować do nowej metodyki, do, no, do nowych wyzwań. Wcześniej tych laboratoriów, które by badały metodami biologii molekularnej materiał, nie było dużo i spełniliśmy to zadanie. Jednakże rzeczywiście plus wzrost wynagrodzeń to też jest do, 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 dobry ruch ze strony ministerstwa. A co, to, co nas najbardziej cieszy, ale mam też tutaj ale, to jest ustawa o medycynie laboratoryjnej, która weszła w życie w ubiegłym roku, którą, na którą środowisko oczekiwało prawie dwadzieścia lat. Na nowelizację ustawy o diagnostyce laboratoryjnej, teraz mamy ustawę o medycynie laboratoryjnej. No niestety w trakcie procedowania tej ustawy nie zostały uwzględnione uwagi środowiska diagnostów laboratoryjnych, więc już teraz, pomimo że ustawa ma dopiero rok, możemy niecały nawet rok, możemy stwierdzić, że wymaga ona poprawy i będziemy na pewno jako samorząd wnosić o takie, o, o nowelizację tej ustawy.
A co najbardziej wymaga poprawy w tej ustawie?
Na pewno kwestie doprecyzowania zawodów, innych zawodów, które mogą pracować w medycznych laboratoriach diagnostycznych, a poza tym nie uwzględniono tam największego postulatu, który właśnie rozszerzałby kompetencje diagnostów laboratoryjnych, możliwości udzielania przez diagnostów porady diagnostycznej chociażby. Rzeczywiście ustawa daje dofinansowanie do specjalizacji. Środowisko oczekiwało po tych latach, wielu latach oczekiwania właśnie na, ta, na, na to dofinansowanie, że to dofinansowanie będzie większe. Jak na razie nawet nie wiemy, jak, jakie będzie duże, ale <laughs> niestety nie, nie jest, już z tego, co słyszymy, to nie będzie duże. Liczymy na więcej, ale Urlop szkoleniowy, który został też, też opisany w tej ustawie, niestety nie, nie zawsze jest udzielany. Indywidualne praktyki dla diagnostów też nie, przez to, że nie dodano dla diagnostom możliwości dodatkowych kompetencji, no mogą nie być wykorzystywane, wręcz mogą być wykorzystywane w ten sposób, że pracodawca będzie kierował diagnostów na, na podejmowanie takich umów, a rezygna-, rezygnując z umowy o pracę. Więc no, na pewno chcielibyśmy, plus różne inne legislacyjne i proceduralne niezgodności tej ustawy z innymi aktami, na pewno będziemy wnosić o nowelizację.
A jeżeli właśnie chodzi o tą prezesurę w Izbie i w Radzie, spełniło to Pani oczekiwania, jeżeli chodzi o możliwości zmian? Bo tak, z jednej strony zawsze przed wyborami ludzie mają takie różne pomysły, co, jak zmienić. Potem często się zderzają, to widać we wszystkich samorządach, że niektóre rzeczy są nie do końca do zrobienia, że, że też sami członkowie mają różne swoje przyzwyczajenia.
No rzeczywiście, decydując się na objęcie tego stanowiska, potraktowałam to jako misję do wykonania. Uznałam, że jest to z tego poziomu jest szansa czegoś próbować dokonywać i wydaje mi się, że staramy się razem przy, z, z całą Radą jakieś drobne kroki poczyniać. Rzeczywiście w kontekście tej porady diagnostycznej zaczęła ona być słyszalna, myślę, że w przestrzeni publicznej i pan minister Bromber również mówił o tym, że to nie jest niemożliwe, że, że będą się chcieli ministerstwo nad tym pochylić. Oczywiście czekamy na takie regulacje, na taką możliwość, żeby może w, w randze rozporządzenia, żeby coś takiego było dla nas stworzone. Ale to, co, to, co bym sobie stawiała jako cel dla, na tą kadencję, to na pewno dążenie do zmiany finansowania diagnostyki laboratoryjnej, medycyny laboratoryjnej, czyli odrębne kontraktowanie badań laboratoryjnych, żeby one <clears throat> nie były umieszczane w procedurze, tylko żeby były oddzielnie finansowane.
No właśnie, politycy różne obietnice składają, znaczy mówią często to, co chcą Państwo usłyszeć jako samorządy, a nie zawsze to się przekłada na działania.
Tak. Tak, no my jesteśmy w stanie wykazać jako samorząd, że miałoby to być na pewno z korzyścią zarówno i dla pacjenta, i dla systemu, i na pewno by było optymalizacją kosztów, tak, takie odrębne kontraktowanie badań. Bo w tej chwili niestety laboratoria są traktowane jako koszt, badania laboratoryjne w szpitalach, czy to, że P O Z-y podpisują umowy z laboratoriami, które są najtańsze, a niekoniecznie z najlepszą jakością. Jeżeli byśmy mieli ujednoliconą cenę za badania, to wtedy to by był inny świat dla pacjenta.
Choć pewnie, pewnie szanse na ujednolicenie są Niezbyt duże.
No może tak, ale chcemy przekonywać polityków właśnie zarządzających i do y, osób, które chcą rzeczywiście coś zmienić w systemie ochrony zdrowia, nie tylko przez dosypywanie pieniędzy, ale pokazanie właśnie, że, że, że można w jakiś inny sposób racjonalny wykorzystać zasoby, y, pokazać właśnie, chociażby wykorzystać zasoby diagnostów laboratoryjnych jako osób dobrze wykształconych po studiach medycznych, które mogą wspierać w pracach innych zawodów, nie odbierać nikomu kompetencji, tylko po prostu wspierać i tam, gdzie te kompetencje się nakładają. Chce, chcemy, żeby nas wykorzystywać do, do tego, żeby właśnie wspomagać system, wspomagać lekarzy, wspomagać inny personel naszą wiedzą.
Z perspektywy innych grup y, zawodowych no, jesteście nie aż tak liczną, jedną z mniej licznych, tak, więc, więc um, organizowanie własnych demonstracji raczej odpada, żeby walczyć o te postulaty.
osiemnaście tysięcy osób, tak.
Y, Jak to jest, y, jeżeli chodzi o młode osoby wchodzące do zawodu? Bo jednak są to studia medyczne, a mówiąc tak bez ogródek, jak się porównuje wynagrodzenia diagnostów z wynagrodzeniami lekarzy, pielęgniarek czy nawet ratowników, no zwykle macie dużo mniejsze. Czasami widzę w internecie, że ktoś na przykład zrobił doktorat i dostaje jakąś taką mikroskopijną podwyżkę.
No rzeczywiście, bo za, za uzyskanie stopnia czy tytułu y, za, y, naukowego to podwyżki nie są za, za wysokie, to zależy od regulaminu organizacyjnego y, danego pracodawcy, ale y, diagności zyskali przez ostatnie lata, bo rzeczywiście osoby, które kończą studia, mają wyższe wynagrodzenia niż to było wcześniej. Chociażby wtedy, gdy ja, <laughs> gdy ja pracowałam jako kierownik laboratorium, osoba ze specjalizacją, to, to, to zarabiałam dużo mniej niż te w tej chwili osoby, które kończą studia i bardzo nas to cieszy, bo jest to jakby taki czynnik do tego, żeby zachęcać osoby do podejmowania trudu tych bardzo ciężkich studiów medycznych i rzeczywiście widać taką zmianę, chociaż otwarcie się na kierunek lekarski tak powszechne teraz na pewno mogło wpłynąć na to, że mniej osób aplikowało na kierunek analityki medycznej, ale są uczelnie, które rzeczywiście obsadziły stuprocentowe miejsca, które miały zarezerwowane dla, dla kandydatów na te, na, na te studia. Fakt, że musiały uczelnie trochę obniżyć też wymogi jakościowe co do, co do tych studentów, tu też by nam zależało na tym, żeby to były jak najlepsze osoby, które startują na te kierunki, z odpowiedzialności w przyszłości za, za ich wykonywanie pracy. Ale młodzi ludzie, jak my jako samorząd naprawdę stawiamy na młodych, współpracujemy z towarzystwami studentów. W Radzie przecież mam dwie młode osoby, to jest skarbnik i sekretarz, z których pracy jestem bardzo zadowolona i bardzo się cieszę, że mogą nas wspierać, bo widzę w nich potencjał takich osób zaangażowanych, oddanych, I to, że ktoś jest już społecznikiem, jakby właśnie pracując dla, na, na studiach, to potem widać, że spełnia się też w samorządzie, a takich ludzi potrzebujemy. Więc myślę, że jest szansa na to, żeby ludzie dostrzegli, że my jako samorząd też czekamy na te nowe osoby, chcemy, chcemy, żeby oni, oni wchodzili do zawodu. Też organizujemy konkursy, lab test dla, dla uczniów szkół średnich. Mamy też pomysł razem z uczelniami, żeby docierać do edukatorów z informacją o naszym zawodzie, bo często taki edukator też nie ma tej wiedzy na temat takiego zawodu. To jest są zaniedbania wieloletnie, tak, które, że nie każdy wie o tym, kto to jest diagnosta laboratoryjny.
No, w czasie pandemii nawet premier pisał o was laboranci.
Może wie. Tak, tak, jeszcze niestety tak. Wiedzą, wszyscy wiedzą, kto to jest diagnosta <laughs> samochodowy, ale myślę, że, że, że to jest właśnie też praca dla mnie, dla naszego samorządu, dla tej kadencji, żeby, żeby to zmienić, żeby prestiż zawodu wzrastał.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Bardzo proszę.